Reportaż Pawła Kaźmierczaka, temat bardzo gorący. Ostatnio mówi się o nowych ofiarach potrąceń na pasach. Giną ludzie. Wiemy, że przygotowywane są nowe przepisy w tej sprawie, ale ciągle zastanawiamy się, jak nie dopuścić do tego, by dochodziło do tak dramatycznych kolizji właśnie na pasach. U nas historia wypadku, w którym potrącona została ośmioletnia dziewczynka. Kiedy trafiła na OJOM do szpitala, lekarze byli przekonani, że padła ofiarą zderzenia z ciężarówką. Tak poważne były te obrażenia. Sprawcą wypadku okazał się człowiek, który zawodowo bardzo często ratuje ludzkie życie, jest strażakiem. W tym wypadku niewiele brakowało, by to życie odebrał. Zapraszam do obejrzenia reportażu Pawła Kaźmierczaka.
A mogę mu to rzucić?
No rzuć.
Miała bardzo silną też taką wolę przeżycia.
11 czerwca 2016 roku. Ośmioletnia Wiktoria Kuźma jedzie na hulajnodze po ścieżce rowerowej do swojego rodzinnego domu w niewielkiej wsi Pępowo obok Kartuz na Kaszubach. Ten film rodzice dziewczynki nakręcili kilka dni wcześniej. Kilkaset metrów od domu Wiktoria wchodzi na to przejście dla pieszych. Kiedy jest na środku pasów, z ogromną siłą uderza w nią rozpędzony samochód osobowy. Dziewczynka zostaje odrzucona na oddalone o kilkanaście metrów pobocze.
Nadjeżdżała z tej strony. No, nie mamy powodu jej nie wierzyć. Dojechała tutaj, rozejrzała się w tym czasie, to też zajmuje około 3 sekundy i ruszyła. Wyłonił się samochód z jej opisu z bardzo dużą prędkością. Przyjechał tutaj i uderzył ją tak naprawdę na środku pasów.
I tam jest jakiś znak, jakie ograniczenie prędkości?
To jest tablica, teren zabudowany i ograniczenie do 40.
Rodzice Wiktorii po kilkunastu minutach docierają na miejsce zdarzenia. Chwilę potem dziewczynka, która jest już w karetce, przestaje samodzielnie oddychać. Jej stan jest krytyczny.
Zobaczyłam kątem oka, że wyszedł lekarz z karetki i niestety lekarz nie miał dobrych wiadomości. Poinformował, że córka uległa poważnemu wypadkowi, doznała poważnego urazu czaszkowo-mózgowego, że jest nieprzytomna, bez oddechu. Więc wsiedliśmy w samochód i zaczęliśmy jechać za karetką, która w sąsiedniej miejscowości w Leźnie zatrzymała się i znów reanimowali córkę.
Po około 15 minutach, tak myślę, karetka bardzo szybko ruszyła i nie byliśmy w stanie już jej dogonić. W momencie, kiedy dojechaliśmy już do szpitala, zostaliśmy wezwani na rozmowę z lekarzem, który powiedział, że stan córki jest naprawdę bardzo poważny, że tak naprawdę nie wiadomo, czy nawet przeżyje badania, które w tej chwili są wykonywane.
Lekarze przez dziesiątki godzin toczą dramatyczną walkę o życie Wiktorii.
Pamiętam, to był trzeci albo czwarty dzień po wypadku, kiedy młoda pani doktor miała akurat dyżur na OJOM-ie. Kiedy z nami rozmawiała, miała łzy w oczach z powodu tak ciężkiego stanu córki. I wówczas chyba gdzieś tak mieliśmy mały kryzys. Doszło do nas, że faktycznie może być bardzo źle, że może się nie obudzić, że może sama nie oddychać. Kiedy lekarze jakby przestali podawać leki powodujące śpiączkę farmakologiczną, wiedzieli już, że córka się nie wybudzi. Wówczas zostaliśmy pouczeni przez lekarzy, że mamy walczyć o to, aby córka trafiła do kliniki Budzik.
Gdzie jest Wiktorci nosek?
Przez kolejne tygodnie Wiktoria jest w stanie śpiączki.
Wikusiu? Gdzie jest nosek?
3 tygodnie po wypadku, tuż przed przewiezieniem Wiktorii do kliniki Budzik, dochodzi do zdarzenia aż nieprawdopodobnego.
Wiktoria? Przybijesz piątkę? No super.
Dziewczynka wybudza się ze śpiączki.
A pokaż, gdzie masz nosek. Tu jest nosek, a oczko? Pokaż jeszcze, gdzie jest oczko.
Po wybudzeniu nie mówiła, nie siadała, nie chodziła, nie była w stanie przekręcić głowy z jednego boku na drugi. Była w stanie jedynie trochę poruszać prawą ręką. Na nowo musiała nauczyć się wszystkiego.
Oto Wiktorii pierwszy spacer. Fajnie jest?
No nie powinna była przeżyć według tak naprawdę wszystkich, którzy mieli z nią kontakt na początku. A już tym bardziej chodzić i mówić.
W sprawę włącza się prokuratura rejonowa w Kartuzach. Śledczy przesłuchują Dariusza M., kierowcę auta, które potrąciło Wiktorię. Jak się okazuje, mężczyzna jest zawodowym strażakiem.
Ta osoba usłyszała zarzuty spowodowania wypadku ze skutkiem takim, że dziewczynka doznała ciężkich obrażeń ciała stanowiących chorobę realnie zagrażającą życiu. Nie ma bezpośrednich świadków zdarzenia tej sprawy. Są dwie strony, czyli ta dziewczynka pokrzywdzona i ten kierujący.
Na jaw wychodzi też fakt, że tuż po zdarzeniu Dariusz M., co dokładnie widać na tym zdjęciu, natychmiast usunął z jezdni swój pojazd i zaparkował go kilkadziesiąt metrów od miejsca wypadku. Dlaczego to zrobił?
To, że strażak, który potrącił tą ośmioletnią dziewczynkę, przestawił samochód, może świadczyć o jednym, że miał chęć zatrzeć ślady.
Nie znam materiału dowodowego, który jest w tej sprawie, musiałabym go znać, natomiast akta sprawy są ubiegłe, więc trudno mi się w jakikolwiek sposób odnieść, czy nastąpiła ingerencja w to, co się na miejscu zadziało.
Nieustalone do dziś osoby jeszcze przed przyjazdem policji usunęły też z jezdni ślady tego dramatycznego zdarzenia, w tym zniszczoną hulajnogę Wiktorii. To doprowadza do tego, że praktycznie nie można odtworzyć przebiegu wypadku.
Kto to posprzątał z jezdni?
Ludzie, to jest opisane jako ludzie.
Ale kto?
Ludzie. Jakieś tajemnicze siły.
Zrobiono niewiele i należy zadać pytanie, dlaczego. I to, co zostało zaniedbane bezpośrednio po zdarzeniu, nie jesteśmy w stanie tych uchybień już naprawić na dzień dzisiejszy.
Jednymi z pierwszych osób, które pojawiły się na miejscu wypadku, byli mieszkańcy pobliskiego domu. Próbujemy ich zapytać, czy wiedzą, kto uprzątał z jezdni ślady zdarzenia.
Jeszcze tam panią przed chwilą widziałem w oknie. No chodźmy. Była tam pani, pan w oknie, widać tych ludzi, ale nikt tych drzwi nie otwiera.
Mhm. No to widzą, co się dzieje tutaj, że państwo macie kamery, że my jesteśmy i wiedzą, w jakiej sprawie jesteśmy.
No ale to nikt tam nie otworzy nawet drzwi?
Boją się najwidoczniej.
W sprawę na wniosek prokuratury włącza się biegły. Według niego to Wiktoria jest sprawczynią wypadku, ponieważ wbiegła na pasy tuż przed nadjeżdżający samochód, którego kierowca jechał z dozwoloną w tym miejscu prędkością 40 km na godzinę. Wkrótce okazuje się, że prokuratura została wprowadzona w błąd. Podczas przesłuchania biegłego rodzice Wiktorii w przygotowanej przez niego opinii odnajdują wydruk ze specjalnego programu komputerowego wykorzystywanego do rekonstrukcji wypadków drogowych. Z symulacji przebiegu zdarzenia jasno wynika, że auto prowadzone przez strażaka poruszało się nie jak przekonywał biegły z prędkością 40, tylko grubo ponad 100 km na godzinę i to właśnie nadmierna prędkość była przyczyną tego dramatu. Wiktoria nie miała żadnych szans, żeby uciec z pasów przed rozpędzonym samochodem.
Zamieścił biegły wydruki ze swojego komputera, podające odpowiednie czasy, miejsca, gdzie według symulacji powinno być dziecko. Opis nie zgadza się z wydrukiem z komputera, a wydruk z komputera jest dowodem na to, że sprawcą jest strażak. Tu po W drugim, trzecim pytaniu biegły przerwał dosłuchanie i uciekł.
Pan prokurator tego tematu nie drąży, nie pyta biegłego, skąd mu się wzięły te rozbieżności, dlaczego co innego symulacja, co innego on napisał.
Nie. Pan prokurator stwierdził, że on faktycznie aż tak dobrze się nie przyglądał tej opinii, że nie liczył obliczeń, które są w opinii. Pan biegły w czasie dosłuchania, kiedy poprosiliśmy o obliczenie czegoś, nie był w stanie wykonać.
To jest skandaliczna sytuacja. Opinie wydane w sprawie są niepełne, niejasne, w dużej mierze niezrozumiałe, pomijają istotne kwestie, jak fakt, czy pokrzywdzona wjechała, czy weszła na przejście dla pieszych, gdzie nastąpiło zdarzenie. Nie badano w ogóle dokumentacji medycznej pokrzywdzonej.
Prokurator podejmuje decyzję, że w związku z wieloma wątpliwościami biegły musi zostać ponownie przesłuchany. Niestety z nieznanych nam powodów nigdy do tego nie doszło. Biegłego odnajdujemy na jednym z osiedli w okolicach Gdańska. Pytamy go o błędy, które pojawiły się w jego opinii.
To nie będziemy rozmawiać tam o treści tego przesłuchania, tylko ja mogę panu udzielić informacji ogólnej, że takie coś miało miejsce rzeczywiście, to jestem ja.
Okej. Dobra, dobra.
Natomiast co jest w tym zawarte, no to ja już nie mogę z panem rozmawiać, bo to jest, znaczy, no, nie tyle tajemnica, co bardziej etyka.
Rozumiem, to jest tajemnica postępowania.
No, ja wykonuję czynności na zlecenie prokuratora, a nie na przykład pana.
Wszystko trwa jeszcze.
Rodzice Wiktorii mówią nam też, że bliscy znajomi strażaka Dariusza M. są zatrudnieni w komendzie policji w Kartuzach, która prowadziła postępowanie w tej sprawie.
No, on jest strażakiem mieszkającym w Kartuzach, gdzie tak naprawdę cały komisariat tutaj podlega pod Kartuzy. Wiemy także, że jest policjant o takim samym nazwisku. Mamy przypuszczenia, że to jest rodzina, być może brat.
Będziemy chcieli zweryfikować u prowadzącego postępowanie pana prokuratora, czy faktycznie jest, czy sprawca jest spokrewniony z pracownikiem Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach. Natomiast obawiam się, że jeżeli jest to prawda, to pewnych rzeczy już nie odtworzymy.
Żeby dokładnie wyjaśnić wszystkie wątpliwości, które pojawiły się w sprawie, próbujemy porozmawiać z Dariuszem M. Mężczyzna pracuje w jednej z jednostek Państwowej Straży Pożarnej w Gdyni.
W sprawie tego wypadku szukamy pana Dariusza. Ja myślałem, że on...
W wypadku a tego kolizji to z tym dzieckiem?
No, no, no.
Już dawno temu, no ale...
To wszyscy panowie wiecie, o co chodzi, widzę.
Nie, to znaczy mi się obiło o uszy, ja nie jestem dokładnie w temacie.
Jasne, jasne.
Ja kiedyś przez przypadek się dowiedziałem od kogoś innego.
No, no właśnie.
To nie było tutaj temat, nie był poruszany na jednostce.
Myślałem, że coś panowie wiecie.
Nie, to jest jego indywidualna sprawa.
Jasne.
Takie rzeczy się tutaj ukrywają.
Proszę?
Takie rzeczy tutaj są, ukrywają.
Nie tyle, co się ukrywają, tylko są po prostu, nie są Tak, to są osoby, które
Może wiedzą na szczeblu wyższym, nie? Jako zwyci.
A.
są wtajemniczone, a my jesteśmy na podziale i mniej osób o tym temacie wie, tym jest dla niego bezpieczniej, tak?
No ja wiem.
Bo to są później pomówienia, jakieś oszczerstwa.
Dariusza M. szukamy w jego rodzinnych Kartuzach.
Danka, tu jest pan, szuka Darka. On jest u was jeszcze?
Dzień dobry pani. Wie pani co, jestem dziennikarzem Telewizji Polskiej, Ekspresu Reporterów i szukam pana Dariusza. Halo?
Czy się rozłączyła?
No?
W końcu dodzwaniamy się do Dariusza M.
Jeśli można, ja bym chciał z panem się umówić, porozmawiać, bo mam kilka pytań związanych z tym wypadkiem, który miał miejsce w miejscowości Pępowo.
Raczej nie, ja tam raczej z prawnikiem moim może pan rozmawiać, nie ze mną.
No wie pan, no ja oczywiście nie wymagam od tego od pana, żeby pan musiał ze mną rozmawiać, ale no jeśli mógłbym jakiś namiar na pana adwokata chociażby otrzymać, skoro pan mówi, żebym z prawnikiem rozmawiał.
Ode mnie pan nie dostanie takich namiarów.
A czy ktoś z pana najbliższych, z pana rodziny, z pana znajomych, dobrych znajomych pracuje w policji?
Wie pan, ja z panem nie będę rozmawiał na ten temat, bo nie muszę.
Nawet nie przyjechał do szpitala, nie dowiedział się o stan zdrowia córki. W żaden sposób się nie interesował tak naprawdę nią.
W tej chwili prokuratura czeka na już kolejną opinię biegłych, która powinna zadecydować o dalszych losach trwającego od ponad 3 lat śledztwa.
Myślę, że jest szansa, że w tym roku ta opinia na pewno będzie sporządzona. Czy ona będzie do końca, powiedzmy, października czy listopada. W tej chwili takiej informacji nie mam.
Ja rozumiem podejrzanego, który walczy jak może zapewne o to, żeby utrzymać pracę, bo skazanie go jakimkolwiek wyrokiem eliminuje go z zawodu, który wykonuje. Natomiast tu jest ważna sprawiedliwość.
Znaczy ja się nie poddam, to tyle mogę powiedzieć. No ale czuję się fatalnie. Zawodzą służby, które powinny to robić, zawodzi sama taka ludzka przyzwoitość.
Jednostki długości i jednostki masy. I jednostki długości. Nie przenosimy już przyrządów do geometrii. Linijka, ekierka, cyrkiel zostają w domu.
Wiktoria cały czas jest rehabilitowana. Dziewczynka po niemal rocznej przerwie spowodowanej wypadkiem wróciła do szkoły.
Tak jak mówiłem, odpowiedź dostaniemy jutro, bo ja jeszcze nie zdążyłem.
Czasami jest tak, że ona stojąc przy przejściu ma pewien lęk. Po drugie ma ataki nieświadomości, które mogą spowodować, że nagle ona stanie w miejscu i nie będzie wiedziała, co się dzieje. Natomiast w szkole funkcjonuje samodzielnie, tak? Chodzi do normalnej szkoły, do normalnej klasy.
To jest pani oczko w głowie. Chodź, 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 chodź. Śmiało. Stań sobie obok mamy. Śmiało się przytul do mamy. Nie krępuj się.
Chodź, głaski sobie odbiorę.